Ale mam żeli papo. Widzowie, drodzy widzowie, witam was serdecznie w JTM Hity Lipca. Jest to odcinek, w którym będziemy słyszeć sobie nutki, które wyszły w lipcu i będziemy musieli zgadnąć, co to są za nutki. I kto pierwszy zgadnie, ten dostaje punkty i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wiedzą, na czym polega jaka to melodia, to leci od wielu, wielu lat w telewizji i w ogóle my tylko zerżnęliśmy pomysł i robimy na tym pieniądze. Co?
+1.
A skoro już i tak tu jesteście, to pamiętajcie, że jeżeli wbijemy 90 tysięcy subskrypcji na poważnym kanale, to wtedy odpala się z automatu challenge. Taki challenge, który polega na tym, że przez 7 dni będziemy codziennie wstawiać jeden film, czyli będzie maraton tak jakby. I 7 dni z rzędu filmy codziennie. Także subskrybujemy i będziemy się wszyscy dobrze bawić, bo wiele osób chce zobaczyć ten maraton, a inni mówią:
Haha, my zrobimy na złość, nie będziemy subować.
no i no nie bądźcie takimi ludźmi, bo to jest przyps wielki. A skoro już subskrybujecie poważny kanał, to czemu nie subskrybować by kanału Jaxel, czyli mojego kanału solowego, na którym jest aktualnie już jeden film, także zapraszam was do karty. Także zapraszam was do karty i tam możecie znaleźć ten film, zostawić suba i się bardzo dobrze bawić na moim kanale, gdzie będą różne śmieszne vlogi i w ogóle takie inne rzeczy tego typu. Także jeszcze tylko powiem wam, że tutaj jest Instagram i my już zaczynamy odcinek. Przywitajmy uczestników!
Witajcie nasi kochani.
Oj tak, siema.
Instagramki, zapraszam was tutaj, tu. Dzisiaj mamy JTM hity lipca. Jak się czujecie przygotowani panowie, czy nie?
To teraz jest lipiec?
Zobaczcie, jeszcze tylko miesiąc wracamy do szkoły.
Jej! A my co, szkołę?
Je!
Zanim zaczniemy, to musimy najpierw rozwiać jedną zagadkę.
No.
Kto pobił Rudego?
Namawiacie mnie, że ja mam tutaj być i teraz tutaj jestem pobity. Tutaj, widzicie to? Widzicie.
Zamknij ryj, bo ci się
Dobrze, tak więc uwaga, zaczynamy.
Viper był pierwszy.
Ja?
Tak.
No to oczywiście Białas z albumu Hate Me Five w imię Ojca Trapu.
Bardzo dobrze.
Pogoni za fartem ustawiam nawi. Niech anioł na masce mnie błogosławi.
Posłuchajcie kolejnego utworu.
Piri piri? Znaczy, to dobra, nieważne, nieważne.
Źle, to nie jest Piri Piri.
No właśnie.
A to ten utwór?
Chyba tak.
Papi Papi? Od Nimsa?
Dobrze, dobrze.
Punkt honoru powinienem dostać.
Papi, papi, papi chulo, mami, mami, vaffanculo.
Nowy tako pewnie.
Fukaj nowy, to jest nowy Fukaj 100%, tylko on się nazywa...
<laughs> Ja wiem, jak się nazywa.
Dupa, nie wiem, no.
Skoro mówił, że to Fukaj, czy to jest Fukaj balon?
Tak.
No kurwa!
Nie wiem, czy trzęsę ze strachu, czy zimno na dworze. Palę piątego peta, chociaż sam nie wiem, czy mi to pomoże.
Znam wszystko! Dobra, nie.
Pamiętajcie, hashtag Rudy się nie dostał, bo jeszcze się nie dostał ani razu do finału, to dostaniecie serduszko od niego.
Dobra, i lecimy do numeru czwartego.
Dobra, piąta przebitkę.
To było Heavyweight pod jednym niebem.
Kozak. Kizo? Nie.
Kizo. No tak, no Heavyweight Kizo Youngman bonus RPK.
No Kizo Youngman. Dokładnie.
Choć noszę XL, wsiadam w S. Mercedes-Benz, zawsze markowy dres. Ty mi nie mów, co to jest.
I uwaga, nie zatrzymujemy się. Co to za utwór?
Konrad pierwszy.
Driftem.
Dobrze.
Omijam driftem biedę, omijam driftem biedę, omijam driftem biedę, omijam driftem biedę.
Nie.
Dobra, graj dalej, nikt tego nie zna, na chuj czekamy!
Jest u niego najlepsze ognicho.
To jest mały Bartek.
Tak.
Siemasz, jestem Bartek, ten co napisał z fartem. Kto mieszkał przy Okęciu, wiedział, gdzie do mnie na
Uwaga, ciśniemy tutaj do kolejnego.
A, Moli Pąki Białych Róż.
Tak jest.
Się nie zatrzymuje, a moi ludzie tak jak Pluton idą ramię w ramię.
Hity. Ja tego w ogóle nie znam.
Ja też nie.
Andrzej by wiedział.
No, słuchałem, ale nie wiem, czy to jest to.
Na basenie. No nie wiem, no.
Nie? Dobra, jeszcze raz.
To jest Cartman chyba, Piotrek, jeżeli tak.
To było, panowie, Opał Fit Gibbs, Alicja w Krainie Dziwów.
A, to była Alicja, a nie Miasto w Dziwów, okej.
No nie, nie miasto dziwów.
Kto to jest?
Opał.
Gibbs. Opał.
Mama na dwie zmiany, papa na dwie zmiany jebał. Czasem brakowało, synu przebacz, ale nigdy chleba.
Dobra, uwaga.
To jest Kury i Kizomoto.
Dobrze.
Razy miałem mówić, że to nie ma sensu. Za dużo toksycznych ludzi było w jednym miejscu. Dalej czuję żal, ale przejdzie.
Bubble tea.
Dobrze.
Tęsknię za Tokio świecącym jak neon, za Tel Awiwem białym jak welon, za Nowym Jorkiem deszczowym jak...
Silny młody gracz.
KB.
Ja może to on, to jest Szczyl to Astas?
Tak.
To ja.
Tylko dlatego, że powiedział, że to jest młody gracz.
To jest za ten syf, w którym żyjesz i umierasz. To jest do tych chwil, które na starość pamiętasz.
No to teraz taki starszy pan.
To znam.
Boże, to jest... Czekaj. No nie! <laughs> Czekaj. Uznasz mi, jak powiem nowy to jest tak, po prostu to Taco Hemingway?
Nie, musisz powiedzieć tą nazwę.
No kurde, no.
Musisz tytuł. Uwaga, jeszcze raz puszczam. Konrad, Viper, możecie się zgłaszać.
No ty, Rudy, jesteś debilem.
Ty nie możesz się zgłaszać już, Viper.
No.
To jest chyba Michael Essen Birthday Party.
Jaki Michael?
Essen?
No, uznam ci, no bo przecież nie będziemy się czepiać o jedną literkę. SN.
Michael, Michael, mała kręć jak Viper. Moonwalk jak Michael.
Spacer brzegiem morza. Mimoza.
Spacer brzegiem morza, lekki jak wiosenny deszcz.
Basta plazma.
Dobrze.
Strzelam jak plazma, walę w dupę klapsa. Robię na stole ją jazda, robię na balkonie ją jazda.
Tutaj sowy zwiastują nam, że kolejny utwór to będzie wielki hit.
To jest White Papieros.
Dobrze.
Chciałem tylko siano mieć jak nikt. Na sobie Ferragamo, złoty grill.
A co robimy, jak leci taki utwór?
White Ponobloki?
Nie.
Nie.
Nie wiem, nie, no to...
Uwaga, jeszcze raz.
Konrad.
PDW.
Dobrze.
No.
No.
A gdzie byli twoi ludzie?
Nie, nie potrafiłem.
O! W więzieniu.
PDW, PDW. Nie uwierzysz, lecz wątpienie też jest tu.
A, ekipa, wakacje.
Jaka ekipa? No nie cała ekipa przecież.
No nie.
Ale czy no Boże, Free Zoluszek and Patec Wariatec.
Dobrze.
Chmurka za mną, chociaż mamy teraz czyste niebo. Furka nisko siedzi, z radia leci sobie kłebo, ej. Mama powtarzała, synek pracuj, miała rację.
I dalej.
Czemu BDS nie wydał płyty w tym miesiącu, to bym to wygrał.
Chcecie podpowiedź?
Tak.
No, chyba musimy dostać.
W jakim mieście mieszkamy?
W Stargardzie. A, kubańczyk Star... Nie, fu, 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 kubańczyk jakiś. Ale nie pamiętam jaki.
Ja wiem co to. Nie pamiętam nazwy.
Też nie pamiętam.
Kubańczyk cały ja.
Nie.
Nie.
Nie, to
Nie, to jest z tym. Ja wiem, z kim to jest. Mogę ci nawet powiedzieć, może przypadnie, to jest KN Kubańczyk.
No. To nie wiem, jakiś K, nie wiem, z maską na głowie, nie, nie, nie.
Chwila. Ja nie będę znał.
No niestety.
Maska.
Jesteśmy tu. <laughs>
Nie.
A.
To jest KN Fit Kubańczyk. Co jest?
Szczerze zęby, szczerze kły, szczerze chuj z tym, co pierdolą tu pod nosem te jebane kurwy.
A chcecie podpowiedź?
No, no tak, no
No czekaj, no puść, to miałeś puścić.
Najpierw podpowiedź daj.
chcemy, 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 chcemy.
No ale to dam wam podpowiedź.
No to mów teraz.
Podpowiedź to jest... Nie leż.
To już nie wiem.
Jak nie leżeć, to odlatywać.
Wstań.
Prawie.
Wstawać.
Wstawaj. Wstawaj.
Ale kto?
Major SPZ.
Dobrze, że ci się przypomniało.
Życie lubi grać ze mną w rosyjską ruletkę. Powiedz mi, jak wstać, kiedy znowu padam w pędzie.
Uwaga, teraz przy tym to jest ostatni numer w tym momencie, w tej fazie. I przy nim wszystkie inne hity się chowają. Naprawdę.
Ej, no co się stało?
No kliknąłeś.
No mów, mów, mów.
Boże, oskamowałeś mnie, bo ja
No.
Nie no mów.
Kliknąłeś.
chciałem strzelać w Reto Bill the Kid.
No mów.
Łapy. <laughs> Kliknąłem. Ten pierwszy.
Dobra, masz punkt.
Lecę sobie dalej, masno bije ponad skalę. Idę powiksować, to zakładam kominiarę.
Witam w finale jakiej to melodii? Z wynikiem 45 punktów przechodzisz do drugiej fazy i tutaj czeka na ciebie 8 utworów.
No to poproszę numer 1. No to jest Oki Fit Get Silly.
Dobrze.
Nie odbieram telefonów, bo jestem poryty, a nie głupi. Nie poczuję się nikomu. Pieniądze dostajemy za sztuki.
Numer 2. To na razie sobie zostawię, to dawaj trójkę. To jest Kury ZH ze szpakiem kadry.
Dobrze.
Popatrz na mnie i na to, jaki jestem naprawdę, a nie w jakiej widzisz mnie kadrze.
Numer 4. To jest Reto Billy Kid.
Tak jest.
Przynoszę wreszcie nie sypie jak kwit. Ej, mam dwie prawe ręce jak Billy the Kid.
Czy to będzie finał w 4 sekundy?
Ta, na pewno. Mhm. To piątkę dawaj.
Raczej nie.
O, piątka albo dwójka to sobie zostawię na pewno. One będą dla mnie problemem, jeśli chodzi o które to które. Bo nie wiem, nie jestem pewny co do bitu, to dawaj szóstkę, my dude. Taco, Hemingway, polskie, a zagraniczne tango oczywiście.
Dobrze.
Tak, <laughs> proste.
Tańczę polskie tango, nogi w błocie mam, bo Wisła to grząskie bagno. Narodowe barwy mamy jak Santa Claus.
No to co? No to chyba numer 7, co? To jest Tymek Faust Tranquilo.
Dobrze.
Bawmy się życiem, jakby świat miałby się skończyć jutro, a
No i co? Numer 8. To jest White 2115, krzyki na klockach.
Mi też się czasem myli, jak gram w Minecrafta, no. Czy to są klocki, czy bloki, nigdy nie wiem.
Krzyki na blokach, krzyki na blokach, krzyki na... Dalej byłbym na blokach sam, tam nikt nigdy nie kochał.
To co, dwójka i piątka.
No właśnie myślę, którą sobie puścić. Puśćmy jeszcze raz piątkę.
Czy to jest Szpaku? Różowa Pantera?
Bardzo dobrze.
Dla naszych ludzi, co po prostu mieli wszystko. Od bólu po cash, kapie krew na boisku.
Zgadując po tym, że to było Szpaku Różowa Pantera i tyle hitów już poszło, to brakuje nam jednego hitu. Od pewnego palca tak zwanego. Tylko jak się nazywał ten utwór? No to był chyba Kaluch Drugi Brzeg.
Ale co, taki uwalony?
Tak. No oczywiście Paluch Drugi Brzeg to jest ta dwójeczka.
No dobrze.
No i szybko poszło.
Tak jest.
Na drugi brzeg, drugi brzeg, tam ginie stres i nie ma łez, nie ma łez.
Podsumowując dzisiejszy odcinek, gratuluję wygranej. Viper ląduje w tabeli na trzecim miejscu z wynikiem 108 punktów, przebijając swój poprzedni wynik o 1 punkt i wywalając z tabeli Konrada, który był na szóstym miejscu.
A oprócz tabeli to jeszcze z kanału.
Z kanału wyrzucony chyba powinien być prędzej ktoś, kogo w ogóle nie ma w tabeli. Viper zdobył w pierwszej fazie 45 punktów za zgadnięcie 9 utworów, w drugiej odgadł wszystkie 8, co dało mu kolejne 40 punktów oraz pozostały czas to 23 sekundy, z czego każda jest warta 1 punkt, czyli razem mamy 108. Także to było na tyle w tym odcinku. Czy w następnym w tabeli w końcu pojawi się Rudy? Czy Rudy się nie dostał? Jeżeli napiszecie taki hashtag, to z pewnością dostaniecie serduszko. A na resztę pytań odpowiemy sobie następnym razem. Także żegnamy Was, subskrybujcie kanał, obserwujcie na Instagramach i to by było na tyle. Cześć i wbijajcie na mój kanał.